Zobaczcie, jak pędzi jelonek do jelonki. Witam wszystkich. Dzisiaj nie będzie pieprzenia głupot, tylko będzie technicznie. Przyszła pora na spoważnienie trochę. Dzisiaj Wam pokażę różnicę w pompach rzędowych Boscha montowanych w silnikach John Deere'a. Takich 7,6 litra, 6,8 litra, 8,1 litra, 10,1 litra. Takich, dobra. I teraz tak. Tutaj te pompy, którą tu widzicie tą pompę, z takim charakterystycznym dekielkiem tutaj. To są pompy do maksymalnie do 10 mm tłoczki, sekcje tłoczące. Od 8,5 się zaczynają, 9, 9,5 i do 10 mm. I to są w silnikach tam 7,6 litra, na przykład ciągnikowych typowo. Tutaj taka pompa druga, ona wygląda, widzicie, troszeczkę inaczej, nie ma tego dekielka tutaj, tylko już jest cała taka jakby odlewana. To są pompy od 11 mm, zaczynają się sekcji tłoczących. Różnią się na pierwszy rzut oka, od razu tutaj widzimy osadzeniem tych śrub i średnicą tutaj tej piastki, czy nie wiem jak to nazwać, tego wpustu. No i też średnicą wałka, zaraz będę to mierzył, pokazywał Wam. Tutaj jest pompa 12 mm sekcje tłoczące. Ona wygląda bardzo podobnie do tej 11 mm. Bardzo podobnie, tu akurat tego dekielka na niej nie ma, tej pokryweczki. Ale gabarytowo jest to samo co ta, 11 mm. Ale już, żeby nie było łatwo, to zrobili tutaj też właśnie większy otwór, osadzenie tej pompy większy na 4 śrubeczki, koło zębate, nie na 3. I tutaj zobaczcie, to są koła zębate. To jest właśnie od pompy 12 mm na 4 otwory mocowane, 4 śrubki. To jest od 11 mm, a to jest od tej pompy, tej najmniejszej, tam 9,5 akurat tu jest milimetra. Sekcja tłocząca, także to jest z ciągnika 42, 44, 40 albo 42, 40. Ma to samą pompę, tylko jest dawką wtedy tam podkręcone.
Czemu wam to pokazuję? Pokazuję wam to, bo potrzebuję trochę pomocy, porady waszej. Jak wiecie, planuję ten ciągnik zrobić pullingowy do uciągu. No i mam mały problem. Mały, no może nie mały problem, ale jest taka sytuacja, że pompa do tych ciągników, co tam pracują w traktor pullingu, zaczynają, no to są sekcje tłoczące 16 mm. 16, 17, 18, a nawet i więcej. I wydawałoby się, no co tam, tu ma 10, 11 mm, tu ma 12 mm, co to jest tam 4 mm sekcja tłocząca więcej, nie? Ale widzicie, no to dobra, muszę wziąć sobie coś tutaj do pisania zaraz. Coś wam udowodnię, pokażę sobie sam też. Dajmy na to, że to jest, tak to sobie rysuję, nie wiem, czy to będzie widać, słabo widać. To jest 10 mm, tak? Dobra, o, mam suwmiarkę, no patrz, mam suwmiarkę, a ja tu ściemniam, nie? No 14 mm tu jest, tak? Niech będzie i 14. To robimy, nie, dobra, zrobimy 10 w takim razie, żeby było łatwe do zobrazowania. Dobra, mniej więcej 10. To będzie taki o, takie o kółeczko. Takie o kółeczko. Zaraz sobie pyknę, bo tu mi się wyłącza kamerka. No prawie tam 10, nie? Powiedzmy, że jest i 10, tam to kółeczko ma. I teraz zrobimy kółeczko. No niech damy na całego tam. Nie no, 16 zrobimy. Robimy 16. Tak. Trochę ciężko mi tu jest, ale jakoś może wam to pokażę. Tak i tak, coś. No tak mniej więcej, słuchajcie. Dobra, o co mi chodzi? To jest 10, 16. Wydawałoby się, że to jest tam 6, no to powinno być co? 60% więcej, nie? Tutaj tego paliwa powinno iść. No a właśnie tak nie jest, bo jeżeli obliczymy tutaj objętość tego tłoczka, tej paliwa, które znajduje się w tym tłoczku, w tym ruchu tego tłoczka, no to już to nie jest 60% różnicy tutaj, tylko jest na przykład między 10 a 16, to jest prawie gdzieś 80% jest więcej. Przeliczałem to sobie tam w kalkulatorze takim tam W internecie tam sobie kalkulator znalazłem właśnie objętości tych walców. Wziąłem skok tłoczka 10 mm i średnica, tak? W każdym 10, a też nie wiem, czy skok jest ten sam właśnie w takiej, na przykład małej, tu może być 10 mm skok tego tłoczka, a tu może być na przykład więcej, no to wtedy ta różnica jest jeszcze większa. Ale o co mi chodzi? Słuchajcie, chcę założyć dwie pompy do jednego silnika. Dlatego właśnie, żeby uzyskać na przykład taką wydajność z pompy 17 lub 18 mm, żebym, no to wydawałoby się, że no, dwie pompy, jak założę pompę 11 mm tutaj tą i tutaj tą 12 mm, czyli razem jest 23 mm, no to już jest kosmos, nie? No, tak by się wydawało. A te dwie pompy razem, 11 i 12, będą dawać tyle paliwa, co pompa o średnicy tłoczka 17 mm. 11 mm, 12 mm, razem 23 mm. Dają tyle paliwa, co pompa o średnicy tłoczków 17 mm. A wydawałoby się, że to będzie kosmos, nie? No. Dopiero dwie pompy dwunastki dają tyle paliwa, co osiemnastka. Co osiemnastki tłoczki. No i z racji tej, że pompy te bardzo są drogie albo niedostępne, nie ma takich w standardzie takich tłoczków dużych. Są gdzieś tam na chińskim, na Alibabie czy AliExpress, tam można kupić takie pompy, ale nie wiem, co to za stan jest, co to znaczy stan. No niby nowe tam, ale to nie wiem, jaka to jakość tego jest. I postanowiłem zrobić taki tandem, dołączyć do jednej pompy drugą. Prawdopodobnie to będzie tam, nic tam nie uszkodzi się, bo jakieś zaworki tutaj są, tam Maniek, mechanik, nasz kolega mówił, że się nie uszkodzą. No kwestia ustawienia obrotów, tak? Obrotów, żeby równo to chodziło. Plus jest taki, że można sobie wyłączać jedną i na jednej może silnik pracować, chociaż nie wiem, z kątem wtrysku trzeba by było tam pokombinować, żeby to nie było za późny, za wczesny, bo będzie te paliwa będzie szybciej te ciśnienie tam wzrastać. To też jeszcze wszystko trzeba będzie rozjaśnić. I teraz tak, tutaj widzicie koła zębate z silnika Mercedesa i łańcuch, taki podwójny. Nie wiem, czy go dobrze tu będzie widać.
No na podwójny taki tu jest ten podwójny łańcuszek. Tu jest koło napinające, takie tam. Zdemontowałem dwie padlinki sobie. Ten łańcuch jest za długi. Tylko tak tu wam zademonstrowałem to. Będę chciał te koła pasowe tutaj. Koła pasowe, koła łańcuchowe. I teraz tak, ta pompa będzie na dokładkę 12. Tutaj nie będzie z tym problemu, bo po prostu pod tą śrubę odkręcam i dokręcam tak, żeby nie uszkodzić tej pompy, bo szkoda, nie będę tam przerabiał tak, żeby to uszkodzić, żeby to było jeszcze do odzysku, bo nie wiem, co z tego wszystkiego wyjdzie. Docisnę to śrubą, będzie trzeba jakąś tulejkę tylko tutaj dotoczyć. I tu mam z głowy, tak? Tu nie ma dużego problemu przerobienie. No i tam jakieś mocowania do silnika, takie tam tego typu rzeczy. Trzeba będzie dorobić, tak, żeby to umocować, jakieś tam napinacze, żeby to można było napinać ten łańcuch, tak, albo wolałbym nie stosować tego napinacza, tylko napinać pompą, wolałbym to. No i tutaj właśnie na tej pompie mam problem, jak to zrobić, ponieważ idzie tutaj te koło takie, o tak to wygląda w silniku, że idzie takie koło zębate. Tu jest jeszcze tak w tym miejscu, o tak idzie koło drugie od rozrządu, wałka rozrządu i tu za tym kołem jest drugie koło, które napędza pompę. Czyli jest tak to wygląda w silniku. Wam zaraz wkleję zdjęcie. Zrobiłem. I tutaj, jak widzieliście na zdjęciu, te koło ociera już o te drugie koło tutaj, te zębate, więc tutaj nie może być tak przesunięte. Jest też obudowa, jak widzieliście, w której jest to schowane, więc musi być wysunięcie tak troszeczkę, nie wiem tam ile centymetrów, nie mierzyłem jeszcze tego, ale musi być wysunięte tutaj. I plus jest ten, że tu jest na 3 śruby, tu też jest na 3 śruby. Jakoś tam by to może przymocował. Czy w tych otworach tutaj jakieś podkładki, czy coś takiego zastosował, nie wiem jak. No coś trzeba było zastosować, tak? I potrzebowałbym właśnie dorobić taką piastkę, o takie odsadzenie. Nie wiem, czy jeszcze też w tym deklu tutaj, który jest, wyciąć otwór i łożysko, żeby to chodziło tutaj na łożysko, podtrzymywało tutaj to, żeby nie łamać wałka w pompie.
Wydawałoby się to proste, widzicie wszystko, nawet można, po co ja tu kombinuję pompy drugie, nie? Przecież można na przykład dwunastkę założyć do pompy takiej, co jest do silnika, co jest 10 mm i już jest dużo więcej, paliwa już jest tam, nie? Z tej pompy można wyciągnąć jakieś tam, no maksymalnie 500 koni z tej dwunastki. Z tej 300 koni, 300 nawet, 300 parę nawet można wyciągnąć. No standardowo z jedenastki jest w silniku, w jednym jest 220, no ja mam tym swoim pullingowym właśnie to 11 mm i ma 260 koni i tam pewnie do 300 jeszcze by doleciało, jakby ją rozkręcił mocniej. Ale co tu jest zmienione, widzicie, zobaczcie. Tutaj wałeczki 12, 15, tam z haczykiem już nie liczę tych, 18. Średnica tutaj tych osadzenia tu jest 8,4. Teraz powinno być 9 chyba. 8,5 centymetra. 85 mm. Tutaj jest 95. A tutaj jest 107. Także widzicie, nie pasuje tutaj to tutaj na śruby to chyba jest chyba to samo. Zaraz zobaczę, bo już sam nie jestem pewien. Tak, tu jest to samo, śruby są te same. No tutaj widać już gołym okiem, że jest inaczej śruby rozmieszczone są. I tą pompę już nie założymy tu, bo nawet tam tu śruby po prostu wyjdą w tym miejscu i już jest problem. Oni tam to robią przejściówki, odsadzają ją tu od bloku, w tamtą stronę ją pchają, chociaż tam też już trzeba, bo filtr przeszkadza. No jest tam modyfikacji, ale powiedzcie, co wy na to, na takie rozwiązanie, żeby połączyć tandem. Może ktoś z was coś takiego robił już. No nie wiem właśnie, czy nie znam się też na pompach, nie rozkręcałem tych pomp, powiem szczerze jeszcze wam. Nie wiem, czy może łatwiejszym rozwiązaniem byłoby na przykład z takiej 12 mm tej pompy wyjąć sekcje tłoczące i nie wiem, jakie tu duże sekcje wejdą i jaka to by była ingerencja, żeby tam się zmieściły na przykład 17 czy 16 czy 18 sekcje. Nie wiem, no to wygląda podobnie te sekcje, tak, ale co by tam trzeba było jeszcze przerobić, żeby to chodziło, żeby to było kompatybilne, tak? Czy może wałek trzeba wtedy mocniejszy, czy coś tu jeszcze w środku? Nie wiem, nie znam się, nie będę cwaniakował, ale może jakiś pompiarz mnie ogląda, albo ktoś, kto ma znajomego pompiarza i mógłby podpowiedzieć. A może mógłbym kupić sobie tę sekcję, wolałbym kupić sekcję od 16 czy tam do 18 i wykorzystać taką pompę bez kombinacji, wiecie, tam tandemów, sremów, bo to wyglądać będzie tam pewnie masakrycznie, ale to już nie o to chodzi.
Dobra, starczy tego mojego gadania, słuchajcie, teoretycznego. Jeszcze może pokażę wam tutaj, jak dawkę zwiększyć, bo w takiej pompie tutaj macie takie coś, taki dekielek, 4 śrubki, odkręcacie te 4 śrubki, na dole jest śrubka zakontrowana. Jak chcecie, żeby było więcej koni, wykręcacie to śrubkę. Już jeden obrót tej śrubki to już jest dużo, słuchajcie. To już jest odczuwalna różnica w mocy. Także wystarczy jeden obrót. Jak dacie jeden obrót, no to już tam, nie wiem, mieliście 220 koni, no to 20 koni, 30 macie więcej. Jak dacie więcej, to macie jeszcze więcej. Także jak rozkręcicie do maksa, to no to jest. Ale paliwo oczywiście ciągnie jak smok. Także to tyle, pozdrawiam i biorę się za robotę swoją, bo czeka już International na światełka. Zrobiłem mu światełka, już tam zostały mi kierunkowskazy i chyba krótkie światła jeszcze tam. Także pozdrawiam, wszystkiego dobrego.